W miniony weekend w Białymstoku miały miejsce dwa duże wydarzenia, w których uczestniczyła również Jagiellonia Białystok. Pierwszym z nich był Wielki Test Języka Angielskiego, organizowany przez Szkołę Językową Homeschool, Operę i Filharmonię Podlaską oraz Jagiellonię Białystok. Uczestnicy testu mieli okazję sprawdzić swój poziom znajomości tego języka, a przy okazji zdobyć wiele atrakcyjnych nagród.
Idea jest bardzo prosta. Chcemy sprawdzić, na jakim poziomie mniej więcej Polacy znają język angielski. Wielki Test Języka Angielskiego ma to sprawdzić. W trzydziestu pięciu miastach w Polsce Polacy piszą test. W Białymstoku bardzo jesteśmy zaskoczeni frekwencją. Ponad czterystu mieszkańców naszego miasta zdecydowało się przyjść i sprawdzić, na jakim poziomie znają język angielski. Organizatorem ogólnopolskim jest Szkoła Językowa Homeschool, która robi to w Białymstoku przy fenomenalnej współpracy Opery i Filharmonii Podlaskiej oraz Jagiellonii Białystok. Sponsorem strategicznym jest firma Elektrum. Mamy bardzo fajne wsparcie medialne z, ze strony bia-, białostockich mediów. Białostoczanie, rejestrując się na test, mieli okazję wziąć udział w konkursie. Zadaliśmy bardzo proste pytanie, w jakim, w jakich sytuacjach życia codziennego język angielski przydał Ci się najbardziej? Jury konkursu wybrało najciekawsze odpowiedzi, które zostaną nagrodzone. Nagrodą główną jest iPad najnowszej generacji ufundowany przez firmę Elektrum, ale także są cztery karnety V I P-owskie na mecze Jagiellonii w rundzie, w rundzie jes-, jesiennej. Jest lunch dwuosobowy z wybranym piłkarzem Jagiellonii, cztery semestry w szkole językowej Homeschool i wiele nagród niespodzianek tak naprawdę. Wiele osób stąd ma szansę wyjść z bardzo ciekawymi upominkami.
A proszę nam jeszcze powiedzieć, co pani napisała? Jestem sam bardzo ciekaw i wszyscy. Jaka się zdarzyła przygoda z językiem angielskim, którą pani nam opisała?
E, Napisałam kilka zdań, taka krótka historia o tym, że mm, warto czasami czytać napisy na koszulkach, na ubraniach. To była taka krótka historia o moim tacie, który po prostu e, napisał na koszul- miał napis na koszulce i nie wiedział, co to znaczy.
A co znaczyło? Jeśli, <laughs> jeśli możemy się dowiedzieć, może to być tajemnica rodziny.
No może tak.
Dobrze, zostawmy to w rodzinie.
Wśród uczestników testu znalazł się także przedstawiciel Jagiellonii Maciej Makuszewski.
Pierwsze co, to myślę, że, że to jest fajna zabawa, fajna inicjatywa z konkursem akurat języka angielskiego, bo, bo tak jak tutaj było już powiedziane, wiele osób mogło się sprawdzić swoją znajomość języka.
Yy, Myślę, że poziom, poziom chyba był raczej wysoki, bo, bo tak się śmiałem, się śmiałem, a z pytania na pytanie było cięższe i, i na pewno trzeba mieć jakoś, jakoś, myślę, że przyzwoitą wiedzę przynajmniej, żeby ten test rozwiązać w całości. No ale zobaczymy, no myślę, że, że poszło nieźle.
Jest to pierwsza tego typu inicjatywa, całkowicie pionierujemy w Polsce z testowaniem języka angielskiego. Chcielibyśmy, żeby to była, żeby to było wydarzenie coroczne, także już planujemy powoli, w jakim kształcie można byłoby zorganizować Wielki Test Języka Angielskiego w przyszłych latach. Dziękuję serdecznie białostoczanom za to, że zechcieli wziąć udział w teście, udowodnili, że znają język angielski, dowiedzą się każdy z nich na jakim poziomie. Dziękuję Jagiellonii za fenomenalne wsparcie oraz no, na pewno i kibicom Jagiellonii, bo wielu tutaj z nich jest.
Zawodników. Czy pani już wie, z kim pani spędzi? Może pani to ogłosić publicznie? Świetnie! Gratuluję! Znakomity zawodnik! Proszę o dołączenie do szeregu laureatów. E, pana Maćka proszę jeszcze o zostanie, ponieważ Jagiellonia była tak hojna, że jeszcze ufundowała cztery karnety na rundę jesienną, tak zwany.
Kolejnym wydarzeniem tego weekendu był Międzyszkolny Turniej Piłki Nożnej organizowany przez Galerię Handlową Zielone Wzgórze. Młodzi chłopcy rywalizowali o tytuł najlepszej drużyny szkolnej, a potem mieli szansę poznać zawodników Jagiellonii Macieja Makuszewskiego i Tomasza Porębskiego, wziąć udział w prowadzonym przez nich treningu, czy też zmierzyć się z nimi na boisku.
Jesteśmy po drugim dniu turnieju zorganizowanego przez Galerię Zielone Wzgórze. Drużyny tutaj wykazały się fantastyczną grą przez blisko dwa dni, od godziny dziesiątej do osiemnastej cały czas chłopcy w wieku do trzynastu lat brali udział w turnieju. Dzisiaj wyłoniliśmy już zwycięzców. Momentem kulminacyjnym była odwiedziny tutaj zawodników Jagiellonii Białystok. Fantastyczną sytuacją było, fantastyczną sytuacją dla dzieciaków było możliwość rozegrania meczu z Tomkiem Porębskim oraz Maciejem Makuszewskim. Była to jedyna szansa na to, żeby rozegrać wspólne spotkanie. Całość imprezy uświetniały występy Pawła Skóry, mistrza świata w futbolowym freestylu.
Od dwa tysiące czwartego roku ćwiczę freestyle football, czyli sztuczki z piłką do nogi. Zacząłem ćwiczyć podobnie jak większość chłopaków. Zobaczyłem filmik ze sztuczkami, na którym chłopak wykonywał właśnie niesamowite ewolucje z piłką do nogi. I od tego momentu postanowiłem, że również zacznę ćwiczyć sztuczki z piłką do nogi. Moim największym osiągnięciem jest zdobycie tytułu mistrza świata w konkurencji Sick Free, który zdobyłem w dwa tysiące jedenastym roku na Mistrzostwach Świata w Czechach w Pradze.
Bardzo fajna niedziela, dużo ludzi, dużo dzieciaków. Zagraliśmy kilka meczy, przeprowadziliśmy rozgrzewkę. Także bardzo fajna akcja i oceniam ją na plus.
Odnośnie właśnie tej rozgrzewki miałeś okazję, wyglądałeś jak y, pracownik fitness klubu, a nie jak piłkarz, czyli
Tak, tak, już Maciek się ze mnie śmiał, że mają nowego pracownika McDonaldu, tak z tym mikrofonem wyglądałem. Ale, ale fajna, fajna rozgrzewka przeprowadziliśmy. Na pewno dzieciaki się nauczyły nowych, nowych ćwiczeń i myślę, że będą je powtarzać sobie, gdy będą grały swoje mecze.
brakuje już piłki? Chce się wrócić na boisko?
Oj tak, tak, jeszcze, jeszcze ponad tydzień wakacji, ale już indywidualnie trenujemy, a piłki na pewno brakuje, spotkania z kolegami z drużyny, yy, także, także już się nie mogę doczekać tego pierwszego dnia i rozpoczęcia przygotowań do nowego sezonu.